Witamy, witamy na filmiku informacyjnym nowej edycji easyhc. Tak, witamy, witamy bardzo serdecznie na naszym świątecznym, pięknym spawnie. Święte święta, to jest ładny spawn w klimacie mega świątecznym. Renifery i inne tam wielbłądy. Dobra, lecimy od razu do zmian, żeby było krótko, zwięźle na temat. Zaczniemy może od gildii, co zostało zmienione w gildiach. Poprawiliśmy tam wszystkie błędy, które były na poprzedniej edycji. Nie ma już tego błędu jakoś tam ze stone'em i tak dalej, które wystąpiły. Dodaliśmy pokazywanie intruzów na gildii. Dodaliśmy oraz również wchodzenie na teren innej gildii, to znaczy tą informację całą, to, że wszedłeś na teren gildii jakiejś tam itp. No, zablokowaliśmy te wszystkie komendy, co działały typu TPA, TPA, here i tak dalej na terenie gildii, bo wiem, że to działało i was denerwowało. Już jest to poprawione. Co jeszcze? Obrażenia między sobą w gildii. Możecie się bić i tak dalej, lecz są one równe 0, czyli nie zadajecie sobie damage'u, ale się bijecie, możecie się knokać i tak dalej. Co jeszcze? Chyba jedno z większych w gildiach to system antygrifu, czyli tak już nie będzie grifowania kuboidów TNT, że poza kuboidem który na pierwszym milion 500 TNT robi kratery. Tego już nie będzie, więc jest spoko, jeżeli ktoś wam zrobi wulkan, to automatycznie przechodzicie na ETS-a z jakimś dowodem i tamta gildia go sprząta lub dostaje bana. Także tak, to było w skrócie co do gildii. Teraz ogólnie z pluginami, a jeszcze do gildii to jeszcze na tabie dodaliśmy te przy top gildii punkty, ile ma gildia punktów. No, to taki mniejszy patent, trochę tam się zmienił, ale niewiele. Dobra, lecimy dalej ogólnie co do innych rzeczy. Border mapy to 1500 na 1500, zmniejszyliśmy go jeszcze trochę. Według nas już taki będzie gites. Będą klepy, miejmy nadzieję, że się znajdziecie na tej mapie, jeżeli nie, to będziemy go zmniejszać jeszcze na następnych edycjach, ale 1500 na 1500 chyba będzie dobrze. Co dalej? Poprawiliśmy bug z puszkami Pandory. Znaczy, że tam było, że jak postawiliście na bedrocku, to jako jajko gildii wyznaczały i tak dalej, że to poprawiliśmy. Unbreaking 3 wrócił, bo chcieliście, więc Unbreaking 3 wrócił. Punche wyłączone, oczywiście. Zmniejszyliśmy wytrzymałość obsydianu kilkukrotnie, więc teraz ciężej jest się wbijać niż było na poprzedniej edycji. Co dalej? Co dalej? Lecimy dalej, wszystko na kartce spisane. Dodaliśmy nowe bossy. Jakie to bossy, to możemy wam w sumie powiedzieć mniej więcej. Ja postaram się jednego tylko zrespić, powiedzmy, niech będzie ten. Pokażemy wam tylko jednego nowego bossa. Tego tepnę 80.
Hop, tepnij się RimeQ do mnie. A, no i tu macie bossa.
Jestem, jestem, my friend.
I mega gigantyczny slime. Ogólnie co z nim? Ma 1000 HP, ale wiecie, niech was to nie zwiedzie, że to jest slime tylko, bo ten slime ma tylko kopa, że na koksie jak będziecie, to po jednym serduszku potrafi wam zabrać, więc no pojedynczo na pewno go nie zabijecie. Jedna osoba nie ma szans, żeby go zabiła, bo bardziej może zginąć. Tutaj seta strasznie jedzie, więc sety bierzcie po kilka setów, bo on bierze bodajże z 10 tego. 10, 10, zapomniałem jak to się nazywa, no wytrzymałości tego seta całego zabiera, więc no, łatwo nie jest. Bossy respią się standardowo co godzinę na mapie, losowo przy graczach mniej więcej. To wypada? No wypada dużo rzeczy, jakieś tam fajne koksy, nie koksy, jakieś tam sety, nie sety, 4-4, jakieś tam super miecze, super łuki, kody na VIPa, w ogóle rzeczy z item shopu. No i jest szansa, że wypadnie wam również Nether Star, nie, głowa Witchera chyba, głowa Witchera. Także to by było w sumie takich większych nowości. Dodaliśmy jeszcze wzmiankę, że Ender Chest można niszczyć zwykłym kilofem. Znaczy no, zwykłym kilofem. Przedtem było tak, że musicie mieć Silk Toucha, teraz nie trzeba Silk Toucha. Więc no co, chyba szybkich informacji to tyle. Slotów zobaczymy ile będzie. Miejmy nadzieję, że utrzymamy jak najwięcej. Liczymy na ponad 400. Pytania dotyczące sektorów. No sektory będą. Miejmy nadzieję, że już na przyszłej edycji. Są w trakcie tam jakiejś tam realizacji, ale na razie wiecie. Szkoła nie szkoła, więc są inne rzeczy. Także bardzo serdecznie zapraszam Was na nową edycję świąteczną, która startuje 18 grudnia o 19:00. Więc no co, no to chyba wszystko. Tyle. Trzymajcie się, wesołych świąt. Jo!